Jest 6 grudnia 2024. Rybki dostały wodzienia mrożonego. Jak widać, bez entuzjazmu się nim zajmują. Kolejny tydzień na mineralizatorze wimi. Próbuję jakoś się ustawić tak, żeby mi tutaj światło z lampy nie wpadało. To nie jest takie proste, okazuje się. Zwłaszcza gdy nie dolałem wody. No, mówi się trudno, kocha się dalej. Roślinki mają się całkiem przyzwoicie, mimo że już 2 tygodnie nie robiłem podmiany. Rozchorowałem się trochę i stwierdziłem, że no, chwilowo podmian nie będzie. No, mówię, mają się dobrze. A tu proszę, jaki piękny glon. Można sobie zobaczyć, jaki piękny glon się tutaj złapał. Zaraz go wywalimy, dziada. Nie będzie mi się tutaj pałętał. Dobra. Co można powiedzieć? Zbieram się w sobie, żeby zrobić podmianę. W związku ze związkiem podmiana będzie rzędu 200 litrów. W związku z tym, że 2 tygodnie nic nie robiłem. Nie widzę na razie żadnych wyraźnych objawów niedoborów, ale widzę, że woda zmieniła jakby konsystencję i szyby zaczęły powoli pylić. No, nie tak powoli. To jest szyba, którą wczoraj wyczyściłem, a dzisiaj też już próbowałem przetrzeć, co prawda ręką, a nie jakimś specjalistycznym sprzętem, ale przecierałem, więc no powiedzmy sobie szczerze, ta szyba to nie jest dobre miejsce do pokazywania. To jednak trzeba te podmiany robić raz w tygodniu, a przynajmniej dbać o to, żeby przynajmniej w tym akwarium, żeby towarzystwo się tymi szybkami trochę zajmowało. No, bystrzyki Pereza czują, że chyba będzie podmiana, bo już tu samce zaczęły sobie się imponować. Ja nie wiem, co o tym sądzić. Chłopaki między sobą rządzą tutaj, imponują sobie jak mogą, ale jak przychodzi co do czego, to nic z samiczkami nie robią. Rzuciłyby jakąś ikrę dla przykładu w krzaczorach, to by wiedział, co z nimi zrobić. Że tutaj na dole siedzi akwarium puste z krewetkami, ślimakami oraz bandą małych barwniaków.
szmaragdowych i zamiast nich pojawiłaby się parka albo dwie parki bystrzyków Pereza, żeby tam sobie szurum burum, czytaj tarło zrobiły w roślinności. A ja już bym wykombinował, jak te maluchy odchować. W końcu mam i hodowlę nicieni mikro, i gdzieś tam leży sobie solowiec w wersji jajecznej, czyli do wyklucia. Na upartego chodzę z psem na spacery przez łąki podmokłe, więc gdybym potrzebował wyhodować sobie pierwotniaka, to też mam z czego. Nie mówiąc o tym, że no, słynna hodowla na skórce od banana też jest możliwa. Banan w tej chwili nie jest aż takim wielkim rarytasem, żeby nie było można sobie kupić kawałka banana albo nawet całego banana, zjeść to, co w środku, ususzyć skórkę, a potem na niej hodować sobie pierwotniaki. Czy tam pantofelka innego. No jak widać, rybole walczą z tymi kosteczkami. No niektórzy mówią, że to trzeba osobno rozmrażać. Ja wrzuciłem dzisiaj całe kosteczki i raczej nie boję się, że moje rybki sobie odmrożą jakiekolwiek wnętrzności, bo zanim one sobie cokolwiek zdążą odmrozić, to te kostki się zdążą rozmrozić. To, co je w tej chwili trzyma, to nie jest lód, to jest, proszę Państwa, żelatyna albo jakiś inny materiał, którym zostały sklejone, żeby się kupy trzymały. No. Chodzi mi tu po głowie zrobienie małej rewolucji w tym akwarium, ale Holender, nie wiem. No najgorzej jest, jak to kiedyś z kolegą rozmawiałem, zrobić z siebie dwóch Zbyszków. Jeden Zbyszek mówi: zrób fajne akwarium z kilkoma dużymi roślinami, jakimś wielgachnym korzeniem i kilka okazowych ryb niech sobie pływa. Nie wiem, na przykład duże skalary albo fajne paletki. A co? Masz doświadczenie, masz umiejętności, masz sprzęt, możesz to zrobić, nic nie stoi na przeszkodzie. A drugi Zbyszek mówi: to będzie nudne akwarium, będzie pływać kilka nudnych rybek. Raz na 100 lat złożą ikrę, no to będą się próbowały, znaczy rozmnożyć. Nie, Zbysiu, będzie nudno. Kup 1 500 100 900 drobiazgu, takich jak neonek, jak jakieś tam barwieńce, jakieś inne takie cudoki, co tu pływają. O, na przykład drobnoustki, o tam widzisz, jeden pływa. Kurczę, jest ich 20 sztuk, a jeden się pokazuje. A reszta gdzie? No właśnie, tak jak te bocje wspaniałe. Pływa 6, a widać, no, Kolejno odlicz. Raz, dwa i wystarczy tego liczenia. No właśnie, no i tak sobie człowiek siedzi i się kłóci sam ze sobą. No i widać, efekt tego jest taki, że w tej chwili pływa 6 maluszków skalarów albinosów, które mają szansę wyrosnąć na piękne okazy. Pływają fajne gurami mozaikowe, ale pośród nich pływa całe mnóstwo drobnicy i cały nasz cwany plan diabli biorą, bo brakuje drugiego zbiornika, żeby ewentualnie zrobić opcję niemożliwe. 3 bocje się pokazały? Ja cię nie mogę. Połowa ekipy się ujawniła. Pewnie zgłodniały. I poczuły, że coś przyszło. A one lubią szklarkę. No tak. Gwarantuję, że drugie tyle jest jeszcze w krzakach. No, to jestem specjalistą od kupowania rybek, które i zwierząt w ogóle, które wspaniale wyglądają i oglądam je tylko wtedy. No następna ekipa, która się interesuje sobą zamiast dziewczynami. No co za życie. No właśnie, które są fantastycznymi rybolami, ale ich jakoś nie widać. Krewetki gabońskie, proszę bardzo, podobno są. Podobno jest ich 6 do 8 sztuk. Trudno powiedzieć. Ostatnio nawet wylinek nie widuję. A powinienem. Więc co ja mam tu powiedzieć? No rybki są, zwierzątka są, a widać ich nie ma. A jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że zbiornik przerybiony. No, rośliny przy dobrym oświetleniu azot dość skutecznie zżerają, fosfor zresztą też. O właśnie, co tu robi to wiaderko na odbiciu. Teraz już go nie ma. Co mogę powiedzieć o mineralizatorze wimi? Wimi działa. Braków rośliny nie wykazują. Jak się jakieś braki pojawiają, no to szybciutko uzupełniam braki przy pomocy Aquaforestu. No nic, cieszyć się, że mineralizator wydajny i że działa. Na razie trzymajcie ciepło. Miał być live, wyszedł filmik, też fajnie.